Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku To nie książka. To jest ogród myśli. Krąży pogłoska, że jeśli zasiejesz nasiona lub pomysły w ziemi, zakiełkują i zmaterializują się w prawdziwym świecie. Wysiej tutaj swoje pomysły. Mam w tym woreczku tutaj e, ziemię z e, ziemię. E, no i wzięłam sobie jakąś przyprawę do ryb. I teraz po prostu tak jakby zasieję tutaj na tą stronę. Okej, wzięłam tutaj troszkę ziemi. Okej. I jeszcze tej przyprawy. Może nam tutaj ryba się wysieje. Bo jeśli to jest przyprawa do ryb, to to wie. Jej, ale przecież zawsze trzeba po- podlać. No nie. Wszystko mi się zlało. Spróbuję to jakoś... Okej, coś tam udało mi się wydostać, ale jeszcze trochę tego tutaj zostało. Ale dobra, możemy zaliczyć tą misję. Wiedziałam, wiedziałam, że tak będzie, że strony się zaleją. A tutaj już tego nie ma na szczęście. Chociaż nie, tutaj nie ma. To jest pakiet wskazówek. Weź coś do pisania. Jest długopis. Wybierz punkt startowy. Narysuj, narysuj linię prostą w dowolnym kierunku. Narysuj linię krzywą w przeciwnym kierunku. Dodaj kwadrat, pokoloruj go. Z jednego z rogów kwadratu poprowadź kropkowaną przekątną około pięciu centymetrów długości. Na końcu kropkowanej linii narysuj koło. Wewnątrz koła napisz imię twojego ostatniego rozmówcy.
Z kółka wyprowadź linię do jednego z narożników strony. O. Zegnij ten narożnik i pokoloruj go. E, tylko jak go teraz zagiąć? Okej, musiałam oderwać stronę, ale ważne, że jest. Pokolorowane. Może niedokładnie, ale jest. Z tego narożnika poprowadź bardzo grubą linię do środka tej strony. To nie zrobiłam długopisem, ale pisakiem. Narysuj w tym miejscu księżyc.
Ale jaki?
No księżyc.
Taki, taki banan czy kółko?
Normalny księżyc, no. Banan.
Nie, niech będzie taki. O.
Ja nie jestem, e, nie chcę, bo, znaczy, ja umiem rysować księżyce, ale z tego powodu, że wolę to nagrywać, jak coś robię, to poprosiłam o to Marikę.
Bananowy.
I ostatnie, czyli podpisz się. This is moon!
Jak coś, to to jest um, H, a nie M.
To nie wygląda jak M. Tutaj mamy się podpisać.
A podpisz się takim specjalnym pismem.
Mój podpis?
No.
A. Gotowe.
Piknie.
Okej, to było dosyć długie zadanie, ale skończone. Przechodzimy do kolejnego zadania. To jest niedogodność. Zabieraj nie książkę wszędzie ze sobą przez cały tydzień. Musi być widoczna cały czas. Postanowiłam, że nie będę przez cały tydzień jej nosić, tylko teraz wybiorę sobie kilka miejsc, do których będę z nią łazić. Mm. Hmm. Będą ciasteczka.
Jeszcze.
Okej, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy Wam się spodobało. Żegnam Was, pa pa! Dajcie łapkę w górę. To nie książka. Marika, widziałaś gdzieś książkę nie, to nie książka? Dzięki.